I live my day as if it was the last. Live my day.
Słuchajcie, jest takie jedno miejsce na ziemi, konkretnie w Warszawie. Nazywa się Radość. To jest takie osiedle, gdzie wszyscy chodzą uśmiechnięci, gdzie pogoda zawsze jest super, słońce świeci zawsze, nawet jak jest za chmurami. No i dzisiaj jest dzień, gdy jedyny dzień w roku, gdy biegniemy z radości, z radością i w ogóle uśmiechnięci, jest fajnie. Pogoda, nie ma złej pogody, jest tylko złe nastawienie, więc nastawienie jest pozytywne. Idę odebrać pakiet, wchodzę na miasteczko biegowe. Trochę wieje, ale dlatego wziąłem swoje różowe, szczęśliwe rękawiczki. No i zobaczymy. Jest dziewiąta szesnaście, czterdzieści minut do startu. Muszę zdążyć odebrać pakiet, jeszcze się trochę porozgrzewać. No i jedziemy. Biegniemy.
Jestem dziewczyną. Działa już? Eee, a, już macie.
Okej, mamy już pakiet. Idziemy odebrać koszulkę. Uh, czuję się podekscytowany. Bardzo dużo osób. Mm, fajnie. Fajna atmosfera. Pakiet. W pakiecie oczywiście numer. Napój orzeźwiający. Mamy też bufa. Bieg z radością, oczywiście koszulka. Izotonik. Kolejny napój, naturalny izotonik. Przekąska, jakieś vouchery, ulotki i oczywiście torebka, a właściwie torba. Fajna torba, do której możemy spakować buciki i inne rzeczy, szykując się na bieg.
Trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I said it on my face that I'm down on. Only time you got my mind when I'm all alone. That's why I'm never really alone in the nighttime. Chain hoes all closed, I can get attached.
Tutaj z nami na linii startu.
Cause these hoes five told us like lit matches. I've been feeling really low, thinking all attachments. I don't really go outside cause I hate traffic. I don't wanna go outside.
Pięć, cztery, trzy, dwa,
Uh, jestem tuż po biegu. Udało się y, zrobić życiówkę, czego y, nie zamierzałem, nie spodziewałem się. E, czterdzieści pięć minut, dwadzieścia siedem sekund według y, zegarka. Zobaczymy, jak będzie oficjalnie, ale naprawdę mega fajna trasa, płaska, szybka, e, super wrażenia, fajni ludzie, fantastyczny doping, muzyka. E, no i faktycznie nie padało, był trochę wietrzyk, ale pogoda świetna na tego typu bieganie. E, super, super, jestem bardzo zadowolony. Nie planowałem naprawdę takiego wyniku, a się udało. Fajnie.
Proszę.
To jest taki breloczek, tak?
Tak, za to, że pan płaci.
Super, fajnie, dziękuję. No i już po biegu. Jak możecie dostrzec, rozpadało się na dobre. Ja już w samochodzie. Bardzo dobrze się czuję. Udało się zrobić życiówkę, najlepszy czas w sezonie. To nie miał być taki wynik, czterdzieści pięć minut dwadzieścia pięć sekund. A ja przygotowuję się do biegu na jedenastego listopada, bieg Niepodległości, zamknięcie sezonu W Warszawie biegowego i też zamknięcie triady biegowej warszawskiej. Tam celuję w wynik czterdzieści pięć minut. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj się udało poniżej czterdziestu sześciu minut. Zaskakująco dobrze mi się biegło. Ach, trzymajcie kciuki. Do zobaczenia.